Witam Państwa po przerwie, po serwisie informacyjnym. Oglądacie Państwo program Galaktyka Pomerania, a gościem w naszym studiu jest Paweł Bąbolewski, mistrz świata karate. Witam Cię, Pawle.
Witam serdecznie.
Zaczniemy od pochwał. Wróciliście niedawno z Berlina i tam znów na podium.
Tak, nasz zawodnik Radosław Miadiełko zdobył srebrny medal w kategorii dwunastolatków na takim bardzo mocno obsadzonym turnieju Ippon Cup, gdzie startowało 150 zawodników z 9 krajów, między innymi ze Stanów Zjednoczonych nawet z daleka przyjechali zawodnicy. Także jest to fajny, dobry prognostyk przed następnymi z kolei zawodami.
Ogromny sukces, prawda, dla chłopca.
Tak, jest to chyba jego w karierze największe osiągnięcie jak na razie, chociaż już byliśmy też w zeszłym roku, nie, w tym roku w marcu na zawodach w Belgii, gdzie też zdobył srebrny medal, więc jest już takim zawodnikiem, można powiedzieć, coraz, coraz wyżej pnącym się w tej swojej karierze.
Czyli stawiałeś na niego, jak wyjeżdżaliście.
Tak, zdecydowanie. No ja za wszystkich moich zawodników zawsze trzymam kciuki. Niestety sam osobiście nie mogłem pojechać na ten turniej. Wysłałem mojego zastępcę, który tutaj kiedyś ze mną był, trenera Witka, bo osobiście byłem na weselu też mojego zawodnika i to też cieszy, że wychowałem już sobie nie tylko zawodników, którzy zdobywają medale, ale również takich, którzy <laughs> wchodzą w związki małżeńskie i jestem zapraszany jako świadek zresztą na wesela swoich zawodników.
Więc te relacje też takie poza, prawda?
Oczywiście to jest też bardzo miłe, tak, bo trenujemy razem, razem wylewamy krew, pot i łzy, ale po treningu jest czas na zabawę i tak.
Ćwiczeniami poza walką nawiązują się relacje. I to twój uczeń. Aż trudno uwierzyć.
I już drugi.
Już drugi.
<laughs> Tak, i dwa razy już świadkiem byłem na moich uczniów weselach.
Dobrze, a co przed wami? Anglia. Podbijacie Anglię.
Przed nami Mistrzostwa Europy w Anglii, w Sheffield. Pierwszy raz będą to Mistrzostwa Europy wszystkich roczników razem złączone, czyli od dziecka po seniorów, wszyscy razem przez 3-4 dni będą rywalizować. Jeszcze nigdy Światowa Federacja Karate nie zrobiła czegoś takiego, teraz jest to pierwszy raz właściwie i jest to według mnie fajne, ponieważ ci najmłodsi będą mogli zobaczyć w akcji na przykład mnie, swojego trenera, gdzie na tych samych zawodach, na tych samych mistrzostwach ja będę startował i oni będą startowali w swoich oczywiście kategoriach.
Nie było wcześniej takiej sytuacji, żeby...
Nie na Mistrzostwach Europy, na mniejszych turniejach to się zdarza, natomiast na...
Czyli obserwują cię twoi uczniowie. No i powiedz, muszę to usłyszeć, jak oni ci kibicują.
Tak, oczywiście. No, zdzierają gardła naprawdę bardzo ostro, krzyczą albo pan tam Paweł czy Polska, to już różnie.
Ale to motywuje pewnie bardzo, nie? Jak tak.
Oczywiście, no, mnie bardzo motywuje i dotychczas zazwyczaj udawało mi się na szczęście wychodzić zwycięsko z takich pojedynków, bo naprawdę była zdwojona koncentracja i nie chciałem zawieść moich podopiecznych.
Więc wyobrażam sobie, jak duma ich rozpierała.
No, mam nadzieję.
Powiedz mi teraz, jak jedziecie taką ekipą dość zwartą, przygotowaną na te mistrzostwa do Anglii? Już rozmawialiśmy przed programem, że ostro trenujecie, przygotowujecie się.
Tak, już teraz właściwie za chwilę, w przyszłym tygodniu już to będzie takie typowo bezpośrednie przygotowanie startowe, gdzie wejdziemy w taki okres już sparingów, również takich treningów teoretycznych z taśmami wideo, z analizą przeciwników.
No właśnie o to pytałam, że oglądacie te filmy z poprzednich zawodów, z poprzednich mistrzostw, analizujecie każdy krok, każdy ruch, pokazujesz uczniom, zobacz, jak on to zrobił.
Tak. Dokładnie. Pokazuje, wiemy mniej więcej, bo cały czas generalnie z tymi samymi przeciwnikami na tych największych zawodach się stykamy, wiemy, jak oni walczą, więc no każdy stara się jak najlepiej rozpracować swojego rywala i my również to oczywiście robimy. Do tego w przyszłą sobotę przyjeżdżają do nas goście z Belgii, dwóch zawodników z Belgii, którzy, tak, do nas do Szczecina, którzy przyjeżdżają do nas po pierwsze jako sparring partnerzy, ale również, to jest ciekawostka, oni będą startować w Anglii jako my, jako Polska.
Tu do nas, do Szczecina.
Po prostu zgłosili się do Federacji Światowej z prośbą, czy mogą tak jakby zmienić obywatelstwo na polskie.
A wiesz, co nimi motywowało?
Wiem
Osiągnięcia Polaków? Nie chcesz mówić.
też. Jeden powiedzmy z trzech powodów to jest osiągnięcia Polaków, drugi to jest taka szczera przyjaźń, która jest między nami, a trzecie no to jest tam jakiś konflikt na linii oni, a Federacja Belgijska, ale to już w to nie chcę wchodzić. Po prostu chcieli wystartować jako Polska, no mnie to osobiście cieszy. A na przyszłych Mistrzostwach Świata w przyszłym roku jeszcze wiem z tego, co słyszałem, że Węgrzy chcą zrobić podobnie, także <laughs> tak jak w polskiej reprezentacji piłkarskiej czasami się zdarzają jacyś zawodnicy z Niemiec czy czarnoskórzy, na przykład jak kiedyś było Olisadebe, no to u nas już też jest to samo w karate, że Belgowie czy Węgrzy lgną do nas i chcą jako polska reprezentacja startować.
Transfery, prawda? Powiedzmy, ponieważ zacząłeś już mówić o tych mistrzostwach w przyszłym roku, Paweł przyniósł tutaj plakat do studia. Powiedz może o tym, co się odbędzie na Szafera w przyszłym roku.
Tak, w przyszłym roku, w 15 do 19 października 2014 w tej hali, która właśnie powstaje przy ulicy Szafera, będziemy mieli Mistrzostwa Świata Dzieci, Kadetów i Juniorów w karate. Największa w historii karate impreza na świecie, 2,5 tysiąca karateków z około 50 krajów, także i jeszcze taki najnowszy news, ale to nie będę zdradzał imienia i nazwiska, ale chcemy na ceremonię otwarcia ściągnąć jedną z najbardziej znanych piosenkarek pop w Polsce.
Karateków.
Jesteśmy już po wstępnych rozmowach, także ceremonia otwarcia myślę, że przyciągnie nie tylko fanów karate, ale również zagorzałych fanów polskiej muzyki pop.
Bo mówiłeś mi, nie będziemy tutaj podawać nazw hoteli oczywiście, ale mówiłeś, że te już miejsca są zabukowane w pokojach hotelowych w Szczecinie, bo 2,5 tysiąca gości.
Tak, w części hoteli tak, musimy już teraz rezerwować. Już miesiąc temu Republika Południowej Afryki pisała do mnie maila, który hotel jest tym oficjalnym, bo oni już rok wcześniej chcą rezerwować miejsca, także można sobie wyobrazić, na pewno wszystkie właściwie miejsca hotelowe w tym czasie mogą być, jest taka duża możliwość zajęte przez naszych karateków, a na ulicach będziemy widzieć bardzo często ludzi w dresach poszczególnych reprezentacji, różnych kolorów skóry i to będzie takie wielkie święto sportu w Szczecinie w październiku 2014 roku.
I oczywiście z Polski różne szkoły również zgłaszają się, prawda? Bo to nie tylko świat, ale cała Polska przyjedzie do Szczecina, aby zmierzyć się.
Tak, jak najbardziej. No, z Polski szacujemy, że może być nawet około pół tysiąca zawodników z Polski.
2000.
Pół tysiąca, pół tysiąca.
Pół tysiąca, przepraszam. Też będziesz walczył?
Nie, nie, na tych mistrzostwach nie, bo po pierwsze to są dzieci kadetów juniorów, czyli ja już wiekowo odpadam, bo to są do 20 roku życia.
Aha, czyli to nie będą...
No a po drugie jest taki ogrom prac organizacyjnych, że to się w głowie nie mieści. To jest tak ogromne przedsięwzięcie logistyczne, że niektórzy nie zdają sobie nawet sprawy. Myślę, że śmiało można to porównywać do naprawdę największych tutaj imprez w Szczecinie, bo same liczby mówią same za siebie, ale to tych ludzi trzeba przewieźć z hali do hoteli, zapewnić im, tak, zapewnić im jedzenie, to wszystko, no, zabezpieczyć tą imprezę pod kątem ochrony, ceremonia otwarcia, wszystko musi być jak w szwajcarskim zegarku dopięte.
Logistyczna praca ogromna.
Także no, pracujemy już od roku. 2 lata praktycznie trwa przygotowanie takiej imprezy.
Czy już wiesz, kogo ze swojej szkoły predestynujesz do występów na mistrzostwach? To będą wybrani?
Tak, już, to znaczy tak, będziemy wybierać, ale będę się starał, żeby jak najwięcej tych zawodników dostało szansę, bo no, myślę, że w historii Szczecina może się taka druga okazja prędko nie trafić, także czemu nie skorzystać, skoro mamy tu na miejscu te mistrzostwa.
Mhm. Dostało szansę. Zawsze, Pawle, mówimy o tobie i ja tak chwalę, trzykrotny mistrz świata i przypominam wszystkie twoje sukcesy, a dzisiaj nie o tobie. Ja chcę wrócić do dwunastolatka, który w Berlinie zdobył drugie miejsce. Poza umiejętnościami karate, których tutaj rozważać nie będziemy, bo pewnie, no wiemy, ma je docenione. Jak dzieciak przeżywa takie mistrzostwa? Przychodzi, pyta się, panie Pawle, czy było dobrze? No ciebie nie było, był twój zastępca. Pyta się po każdym, rzeczywiście chłonny jest tej nauki, tego każdego zdania, co poprawić.
Tak, ta taka chęć w karate to jest bardzo ważne generalnie, żeby
Doskonalić się też.
Żeby się doskonalić, być złaknionym tej wiedzy, prędzej dowiadywać się, co zrobiłem źle, nawet niż co dobrze.
Mhm.
To znaczy, że każdy błąd starać się poprawić. To jest bardzo ważne.
Czyli wiele pokory w tych dzieciach.
Tak, to musi być. To jest nawet
Ale bez pokory też niczego nie jesteśmy w stanie się nauczyć.
dokładnie w książkach takich, które napisał twórca stylu Shotokan, najpopularniejszego stylu karate na świecie, które powstały w latach 40. chyba ubiegłego wieku, także już wtedy pisano o tym i to ten kanon zachowania tego, jaki powinien być karateka, akurat jeśli chodzi o to, trzyma się do dziś. I moi zawodnicy tak generalnie do tego podchodzą, czyli starają się na przykład jeżeli wygra walkę i czeka go za chwilę następna walka, to jak najszybciej podejść do mnie i dowiedzieć się, co było dobrze, co źle i jak powinien walczyć w następnej walce.
Co poprawić?
Czasami to są dosłownie 5 minut na taką analizę, bo już czeka na przykład go następna walka albo następny występ w kata, czyli w tych pokazach, więc trzeba bardzo szybko na takiego rozgrzanego jeszcze tym ferworze walki zawodnika przekazać te informacje. Ale dosyć dobrze nam to, myślę, wychodzi i zawsze też rodzice, z tego co wiem, są zadowoleni z tej komunikacji na linii trener-zawodnik, którą my razem tworzymy.
Jak dzieci reagują na stres, który niewątpliwie towarzyszy, prawda? Ta adrenalina, stres.
No tutaj bywa różnie, czasami nawet ktoś musi szybko pobiec do toalety przed występem, bo wiadomo.
Mhm. Mhm. Płacz zdarza się?
Też, ale to raczej u tych zawodników, którzy nie są bardzo doświadczeni.
Ale czasem,
W tych takich, którzy już się tam ocierają o medale na tych najważniejszych imprezach, tego już nie obserwujemy.
Już radzą sobie z emocjami.
Oni już są, po pierwsze, już to kiedyś przeżywali. No wiadomo, raczej każdy za pierwszym razem podobnie reaguje, że jest ciężko. Natomiast im więcej tych startów, tym ta psychika się wzmacnia i mamy już porządny taki szkielet, gdzie możemy wyjść i rywalizować. Ja już sam po sobie na przykład wiem, tak jak Adam Małysz można powiedzieć, że on chciał oddać dwa dobre skoki i ja też mówię to wszystkim moim zawodnikom, my chcemy wyjść na matę, zrobić najlepiej to, co potrafimy, a czy wygramy, czy przegramy, no to już się okaże, bo przeciwnik przecież też pracował na pewno cały ten okres przygotowawczy jak najlepiej, teraz też będzie się chciał pokazać z jak najlepszej strony, więc no to już pokaże mata, pokażą ta dana chwila. Dzisiaj ja jestem lepszy, nazajutrz może być on lepszy, ale na tą chwilę, tu i teraz chcemy dać z siebie całe nasze serce, zrobić to jak najlepiej i to jest w tym momencie najważniejsze. I no, takie właśnie podejście na przykład Małysza doprowadziło do tych największych sukcesów. No i myślę, że z nami jest podobnie, dlatego te nasze dzieci, na przykład nasza mistrzyni świata Emilia Gackowska Właśnie w ten sposób jest.
Ta dziewczynka z Hiszpanii
Tak, ta dziewczynka, co w Serbii zdobyła Mistrzostwo Świata, no to cały czas jest w ten sposób prowadzona i ona już wie, że no, jeżeli przegram, to po prostu no, była gorsza, ale nic się nie stało, ma pracować dalej.
następnym razem wygra.
Tak. I ma zostawić...
Więc jest ta pokora, wiara w możliwości, prawda, w doskonalenie się, w rozwijanie.
Dokładnie. Ma zostawić na macie serce, a to już co będzie, to będzie.
Ja pytam też o to, o te dzieci właśnie mniej doświadczone. Występują, ja domyślam się, że tam jest wiele bodźców, które deprymują, które wywołują stres, bo poza publicznością, poza trenerem, który patrzy, poza kolegami, no jeszcze ja chcę pokazać się jak najlepiej, więc tych bodźców jest wiele, prawda, tych generujących stres w nas.
Tak, i to już na treningach kładziemy na to bardzo duży nacisk, bo na przykład jest bardzo często tak, że na przykład mamy salę, mamy generalnie treningi w 8 miejscach, a są też wśród tych 8 miejsc naszych tak zwanych dojo, czyli sal ćwiczeń, takie sale, gdzie są na przykład przeszklone drzwi, gdzie rodzice mogą patrzeć na trening. I to często dekoncentruje dzieci w ten sposób, że dziecko zamiast skoncentrować się na treningu, to patrzy tam na rodzica.
Patrzy na minę taty, czy się podoba.
I my już tutaj kładziemy od początku nacisk na to, żeby tego nie było, żeby umiały swoje myśli skupić na tym, co tu i teraz, bo później na zawodach będzie to samo. Wystarczy jakiś lekki bodziec gdzieś z boku maty i już na przykład dziecko się dekoncentruje. Także już teraz na treningach, jak to będzie dobrze nauczone, to później nie ma problemu na zawodach.
Uczycie koncentracji.
Tak. Każdy trening zaczyna się i kończy medytacją, która ma na celu właśnie takie wyczyszczenie umysłu. Umysł ma być jak biała kartka. Nie liczy się to, co przed treningiem, to, co nas czeka w domu po treningu, tylko jest tu i teraz. I tą kartkę białą będziemy zaraz zapisywać informacjami.
Bardzo podoba mi się to, co powiedziałeś, to przesłanie na dzisiaj, że to przesłanie właśnie na dziś, że wyjdźmy i starajmy się zrobić najlepiej to, co do nas należy, a jakie będą tego efekty, no to już życie pokaże, prawda?
Dokładnie.
Dziękuję serdecznie, Pawle, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Życzę sukcesów w październiku, bo nie wiem, czy będziemy mieli jeszcze okazję się spotkać. Na pewno będą.
Dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Gościem w naszym studio był Paweł Bąbolewski, mistrz świata w karate. Proszę Państwa, krótka przerwa, po niej spotykamy się z szczecińską plastyczką Agnieszką Hańczuk. Do zobaczenia.